W programie Rolnik szuka żony nadchodzą zmiany, jakich jeszcze nie było. Świąteczny odcinek dwanaście. Edycji zyska interaktywne elementy i pozwoli widzom pojawić się na antenie dzięki nadesłanym życzeniom. Oprócz tego będą mogli zadać pytania uczestnikom. Twórcy fomratu ujawnili szczegóły. Na oficjalnym Instagramie programu Rolnik szuka żony T V P pojawiło się ogłoszenie, które momentalnie wywołało lawinę entuzjastycznych komentarzy. Twórcy zachęcają, by nagrać krótkie życzenia świąteczne. Mogą być one skierowane zarówno do uczestników obecnej edycji, jak i do ulubionych par z poprzednich sezonów. Najciekawsze, najzabawniejsze i najcieplejsze nagrania trafią prosto do świątecznego odcinka. W komunikacie możemy przeczytać, kochani, możecie nagrać życzenia świąteczne dla wybranego bohatera dwanaście edycji bądź swojej ulubionej pary z którejś z poprzednich edycji. Mogą to też być życzenia świąteczne dla wszystkich bohaterów. Może to twój filmik pojawi się w odcinku świątecznym? Zostawiamy link i działajcie. Pod postem udostępniono link umożliwiający przesłanie nagrania. Wystarczy nagrać krótką wiadomość telefonem i wrzucić ją przez formularz. To jednak nie koniec nowości. Twórcy Rolnik szuka żony zdecydowali się na rozwiązanie, którego wcześniej w historii programu jeszcze nie zastosowano. W świątecznym odcinku widzowie będą mogli nie tylko przesłać życzenia, ale także zadać pytania uczestnikom, zarówno tym z obecnego sezonu, jak i parom znanym z poprzednich edycji. Wybrane pytania zostaną pokazane w programie, a rolnicy odpowiedzą na nie przed kamerami.
Link do formularza również został zamieszczony na Instagramie. Można w nim wpisać pytanie, wybrać adresata i wysłać je bezpośrednio do produkcji.